Siemka wszystkim, jestem Cobran, a to trochę inny odcinek Darksiders cztery. Następny odcinek też tak będzie wyglądał. Cóż, miałem drobny problem z nagrywaniem gry. Przez przypadek odłączyłem kamerkę, przez co miałem problemy i na przykład musiałem odcinki nagrywać od nowa. Po nagraniu dopiero dowiedziałem się, że odłączyła mi się kamerka i to przez to źle zaczął działać program do nagrywania. No i cóż, nie nagrał się dźwięk. Tak więc teraz muszę go nagrać ponownie, a nie chce mi się po prostu nagrywać tego patrząc w to, jak gram. Dlatego postanowiłem zrobić coś w rodzaju e, wideobloga, vloga, z tym, że nie mam pojęcia, o czym będę gadał, więc zacznę gadać coś o historii, a wy, mam nadzieję, posłuchacie tego i się wam spodoba. I cóż, zacznę od, może zacznę gadać od czegoś, co jest związane z tą grą, z historii. Pewnie pomyślicie, jeźdźcy apokalipsy, Armagedon albo jakieś inne demony. Nie, bardziej mi chodzi o prawo, a właściwie bardziej karanie i wykonywanie kar w średniowieczu. Jeśli zapytacie, co to ma wspólnego z tą grą, to że śmierć, znaczy wojna został skazany przecież i on teraz wykonuje tak naprawdę wyrok w tym momencie, kiedy gramy. A więc o co chodzi mi dokładnie? No, zacznijmy od tego, że chodzi mi konkretnie o średniowiecze. Teraz ja mówię dużo o średniowieczu. Jak będziecie chcieli więcej posłuchać o historii, to zrobię specjalnie dla was serię i spróbuję to nagrywać w miejscu bardziej historycznym. Już naprawdę jako wideoblog, czyli będziecie patrzeć na moją buźkę. No ale dobra. <clears throat> I tak, zacznijmy od tego, że w średniowieczu ciężko nam mówić o tym, że to jest jeden okres, bo średniowiecze miało ponad tysiąc lat, w zależności od tego, kiedy liczymy koniec średniowiecza. I to wiadomo, inaczej było nieco we wczesnym średniowieczu, inaczej w późnym, inaczej było we wczesnym na zachodzie, inaczej we wczesnym na północy czy na wschodzie. No i zacznijmy od tego, że no najlepiej rozwinięte państwa we wczesnym średniowieczu miały system no, dość dobrze rozwinięty, sądowniczy. Byli sędziowie, którzy wykonywali wyroki w imieniu króla i tak dalej. No, w przypadku państw na, w Skandynawii, na wschodzie Europy, czyli tam Słowianie, Węgrzy i tak dalej, było nieco inaczej. Tam było, tam takim głównym organem karania było Zgromadzenie Ludowe. W, na Islandii i w Skandynawii to się nazywało Ting. I to po prostu było zgromadzenie też ludowe, normalne, które decydowało o tym, co zrobić z, ze skazanym. Chodziło o to, że po prostu całe społeczeństwo brało na siebie odpowiedzialność za ewentualny wyrok.
I przy okazji taki skazany odpowiadał też nie tylko za swój wyrok przed tym zgromadzeniem, ale także przed samymi bogami. O to chodziło w takim zgromadzeniu. O, o karach opowiem już niedługo, zaraz, w, jeszcze w tym odcinku. Natomiast no, w późnym średniowieczu, czy tam w późniejszym średniowieczu, czy tam coś, wiadomo, że tam władca też mógł karać, ale on to bardziej się zajmował karaniem ludzi wysoko postawionych, no bo to wiadomo, nie będzie chłopów karał. Od tego w sumie, od, w sumie to na wsiach dalej przetrwało tak jakby zgromadzenie ludowe, tam ewentualnie sołtys karał, ewentualnie się radził całej społeczności wioski, czy wygnać gościa, czy nie, tym bardziej to wiadomo, nie była taka prosta sprawa. Wygnamy go, na przykład kowala, kowal kogoś zabił, wygnamy go, a kto przyjdzie na jego miejsce, no bo kowal to mimo wszystko nie był byle kto, także to trzeba uważać. Na przykład zwierzęta karano w średniowieczu, nie karano ich, niektóre czasami zwierzęta karano w średniowieczu, ale nie zawsze karano ich, żeby pokazać, że swoją głupotę, czy żeby ukarać je konkretnie za to, że coś zrobiły. Po prostu nie dopilnował pasterz na przykład owcy i kogoś stratowała owca. Zabijano owce nie po to, żeby zabić owce, tylko to była już wystarczająca kara, kara dla właściciela. Przecież trzeba pamiętać, że w średniowieczu zwierzyna nie była tania. Dzisiaj też nie jest tania, no, a wtedy to wiadomo, e, wiadomo, że konie były warte kilka wsi, więc gdyby koń kogoś stratował i komuś zabito i komuś kazano zabić konia z powodu wyroku, to byłby dla niego cios. To był problem. E, tak, no ale wracając bardziej do tematu, no jeszcze ważna jest sprawa, że Kościół, no Kościół e, wiadomo, miał własne instytucje od karania, tym się zajmowali księża, no wiadomo, tam Gregor Piąty, Grzegorz Piąty, tak? Nie, Henryk Piąty próbował to zmienić i tam ten spór o inwestyturę był, bo on sam chciał karać swoich księżulków, którzy mieli, którzy byli na jego ziemi, oczywiście to tam wiadomo, jak to wyszło. Tak, ale kto zajmował się karaniem w średniowieczu tak ogólnie? No, zazwyczaj była osoba do tego wyznaczona i tą osobą był kat. Wszyscy zapewne kojarzą kata, człowiek w masce, wielki osiłek, gruby, głupi, tępy, śmieje się i szczerzy i chętnie by kogoś zaraz zabił. No to jest trochę problem z tym, bo kaci nie byli aż, nie byli to zazwyczaj, nie byli to tępi ludzie. Oni byli dość inteligentni, trzeba przyznać. Oni byli wykształceni, może nie w sensie stricte takim teoretycznym, ale praktycznym. Na przykład w średniowieczu, kiedy ktoś złamał rękę i trzeba było ją nastawić, kiedy bolało cię w krzyżu, kiedy wyskoczył ci coś, jakaś kość ci wyskoczyła. Nie szło się do lekarza czy cyrulika, bo wtedy byli cyrulikowie, nie lekarze, tylko szło się do kata.
Kat, żeby zostać katem, musiał przejść egzamin z anatomii ludzkiej, głównie kości i tak dalej. Znaczy, znaczy, no on po prostu był uczony z tego, on jak się tego nie nauczył, to nie zostawał katem. I on po prostu wiedział, gdzie jaka kość, jaką kość ruszyć, żeby poprawić to i tak dalej. I po prostu ludzie często po godzinach przychodzili do kata, który im takie rzeczy załatwiał. Dalej, no poza tym kat miał, wiadomo, duże przywileje, ale to jest ze względu na to, co robił, bo przecież nie chodzi tylko o to, że kat zabijając człowieka, wykonując wyrok, on nie tylko go zabijał, on brał na siebie też całą odpowiedzialność za to, że ten człowiek umierał. Jeżeli w, bo musicie wiedzieć, że jeżeli w przy, później się okazało, że człowiek, którego skazano, zabito na śmierć, <laughs> skazano na śmierć, właśnie był niewinny, to wtedy winą obarczano kata za zabójstwo i wtedy kat odpowiadał za to. Nie mogę wam przytoczyć akurat żadnego przykładu, bo nie jestem przygotowany na gadanie o tym za, aż tak bardzo, ale słyszałem o katach, którzy właśnie w ten sposób byli rozprawiani, za-, zabili kogoś, ale się okazało, że był gościu niewinny, więc oni zawisnęli przy okazji. Ten kat znaczy się zawisnął przy okazji. E, tak, ale czy coś jeszcze? No wiadomo, no kat miał też sporo przywilejów, e, ponieważ mógł sobie przejść na przykład przez rynek w mieście i wziąć ze ska-, z każdego straganu mógł wziąć sobie e, garść tego, co tam sprzedawano. Nie wiem, sprzedawano zboże, brał garść zboża, sprzedawano jako, jakieś e, mięso. Jeżeli zmieściło mu się to w garści, mógł to wziąć. Tak, bo po prostu to był cenny człowiek, taki kat. <laughs> Zawsze był cenny to człowiek. E, tak, no i co jeszcze? No, jak zabijał kat, może jakie były wyroki i tak dalej. Ja później wam jeszcze opowiem o legendzie o kacie ze Szczecina. To powinni Szczecinanie znać, jeżeli nie znają, to wstyd powinno iść, być im. Ale najpierw właśnie, jak zabijano w średniowieczu, właśnie teraz mówię tak dużo o tym, co robił kat. E, wiadomo, ścina, ścinanie głowy było popularne, ale jak? Zacznijmy od tego, że ścinano albo mieczem, albo toporem. I tutaj zależy od stanu, w jakim stanu mają majątności i bardziej rodowodu tego, kto był karany na śmierć. Mieczem mógł być ścięty tylko i wyłącznie szlachcic. Mieczem można było ściąć tylko osobę szlachetnie urodzoną. I to też nie było tak, jak pokazuje się w filmach, że gościu kładzie łeb na sto, na jakiś tam kawałek drewna I łup, miecz uderza i po nim. E, nie, to tak nie było, ponieważ trzeba pamiętać, że to, no oczywiście jest kołek, uderzamy, ale miecz jest prosty, idealnie prosty miecz uderza, więc jak już lekko przetnie szyję, to koniec miecza, bo nie tniemy przecież końcem, tylko środkiem, e, zostaje w drewienku i głowa jest nieodcięta. Tam trochę wbita, mo- mogło mu naruszyć kręgosłup, ale nie żyje. Znaczy żyje dalej. E, tak robiono właśnie w przypadku topora. Topór jest zaokrąglony, on jak się nim uderzy środkiem, to zanim się wbije w to drewno, to mimo wszystko człowiek dalej, to mimo wszystko człowiek padnie, łeb odcięty. Więc jak ścinano mieczem? A właściwie jeszcze kogo ścinano to, toporem? Toporem ścinano mieszczan, bogatych, biednych, chłopów majętnych i tak dalej. Każdego, kogo było stać, każdego, kto nie był żebrakiem, kto miał jakiś status posiadania. To jego ścinał toporkiem. Tak, ale właśnie, jak ścinano mieczem w takim razie? Mieczem, jeżeli ścinano kogoś mieczem, to ten gościu siadał, on siedział, on nie, nie, nie klęczał, nie, znaczy no klęczeć w sumie mógł, ale robiono to właśnie tak na siedząco. Prosto, pionowo musiała być szyja do góry. Chodziło też o to, że kat idealnie musiał wymierzyć tym wielkim, grubym mieczem, bo katowski miecz to nie jest normalny miecz. Wy widzieliście, pokazałem wam filmik z moim mieczem. On jest dość duży, to jest miecz półtora ręczny. On du- dość dużo waży, ale wyobraźcie sobie, że katowskie miecze są jeszcze większe i ważą naprawdę dużo. Miecz, miecz dwuręczny, bojowy może ważyć dwa kilo nawet, dwa i pół. Miecz katowski waży często z trzy, trzy i pół kilo. Takim mieczem nie da się walczyć. On jest tylko po to, żeby zadać silny cios. A dlaczego tyle waży? Tu chodzi o prawa fizyki. Masa razy przyspieszenie, nie, masa razy prędkość to jest energia. I po prostu postawili tutaj na wagę. Bo jak już machnie się, to i tak będzie prędkość, takim cięższy będzie, tym większa moc i przetnie od razu wszystko na, za jednym razem. I o to chodzi. E, tak, no i w ten sposób właśnie ścinano miecze. Ale co robiono z żebrakami i nędzarzami? E, ich nie ścinano, ich wieszano na stryczkach, albo po prostu na drzewie, albo na czym było tylko możliwość. E, nikt nie chciał być powieszany, jeżeli, mia-, był, jeżeli miał hajs, płacił katowi i kat, wiesz, toporek i te sprawy, ale odłóż ten sznur. Dlaczego? Bo jeżeli ko-, kogoś ścięto, to chowano trupa, ksiądz wygłaszał aleluja, czy tam zdrowaś Mario nad martwym, znak krzyża i chowany do trumny, do grobu.
Jeżeli został powieszony, to wis- potrafił wisieć trup przed miastem, ewentualnie na wzgórzu <laughs> jakimś, dopóki z, się tak nie rozłożył, że sam się nie rozpadł i nie spadł. Potrafiły naprawdę długo takie trupy wisieć. I to po prostu ludzie nie chcieli takiego końca mieć zazwyczaj. Więc potrafili dopłacić takich rzeczy. Spalenie na stosie jeszcze było, z tym, że to już później trochę. To we wczesnym średniowieczu nie było popularne, chyba raczej, bo we wczesnym średniowieczu kojarzono spalenie na stosie bardziej z drogą już po śmierci. Palono na stosie. Poganie, poganie często palili na stosie martwych jakichś wielkich mężów, wodzów, wojowników i tak dalej, bo to była według nich prosta droga tam do ichniego raju, czy to Walhali, czy innego nie wiadomo czego. E, tak, a palenie na stosie, jak już mówiłem, to było raczej rzadkość w średniowieczu, przynajmniej wczesnym. W średnim średniowieczu, to tam już okres wypraw krzyżowych, tam częściej po prostu krzyżowano ludzi, ewentualnie ich po prostu zabijano, ale to wiadomo, to na Bliskim Wschodzie. I w późnym średniowieczu już tam się zaczęło te palenie na stosie, polowanie na czarownicę, z tym, że to już jest naprawdę późne średniowiecze. Polowanie na czarownicę, rekonkwista i inne inkwizycje to już bardziej jest renesans, tak, ten słynny renesans, gdzie w szkole mówią, odwrócili się od kościoła, idziemy teraz świecko i tak dalej. No to, to jest nie do końca prawda, bo to owszem malarze, artyści i tak dalej, uczeni tak, tak robili, że się odwracali od nauk kościoła, z tym, że szary lud dalej był szarym ludem i wierzył w te zabobony, nawet bardziej w średniowieczu, bo już odszedł od tych pogańskich, już yy, część takich wierzeń, które były, czy tam po prostu odszedł od tego, co tam w pogańskim było jeszcze cywilizowane w miarę i zostawał przy tym, co było w katolicyzmie, nie zawsze do przodu, a czasami do tyłu. I przez to na przykład w, najwięcej czarownic, najwięcej e, śmierć czarownic poniosło w trakcie wojny trzydziestoletniej. No bo wiadomo, a to susza zniszczyła, a to armia przeszła i zniszczyła plony, no to trzeba kogoś ukarać, a tam ko- kobieta robi jakieś ziółka, to idziemy i spalimy ją na stosie. No tak, no ale poza tym jakieś jeszcze kary musiały być. No tak różnie, to zależy od miejsca, w które się udamy. Na przykład w Skandynawii była taka kara, tortura w zasadzie, która się nazywała Krwawym Orłem. To pewnie kto oglądał Wikingów wie, o co w tym chodzi, że się przywiązuje gościa do, no trzyma albo przywiązuje gościa, wycina mu się, wycina mu się nożem orła na plecach, a następnie rozry- uderza się toporem, czy czym tam rozrywa żebra i wyjmuje, rozchyla się maksymalnie w kierunku ramion, na plecach to wszystko i kładzie się na barkach płuce, ewentualnie posypuje solą.
Według sag o Ragnarsonach król Eila skończył w ten sposób. E, jeszcze w jakichś sagach pamiętam, że było to chyba odnotowano, że ktoś zginął w krwawy, w ten w sposób krwawego orła. Na niektórych kamieniach runicznych można zobaczyć, że na kimś jest wykonywany wyrok krwawego orła, aczkolwiek oficjalnych dowodów jakichś tam nie znaleziono ani ciała, ani ludzi, którzy by przechodzili taką torturę, taki wyrok, no ale wiadomo, no, jeżeli powiedzmy w ciągu stu lat zginęło pięć osób w ten sposób, no to trochę ciężko znaleźć dowody na to, że tak było. No dobrze, ale coś jeszcze miałem opowiedzieć, no ale tak jeszcze jakieś tam wikińskie, czy były zwyczaje, jak zabijać ludzi. No były, tylko ja już nie pamiętam. Jak już mówiłem, nie przygotowałem się, musiałbym sięgnąć po książkę i chyba po nią sięgnę, ale zanim to znajdę, minie trochę czasu. Tym bardziej nie przeczytam tego, nie zdążę chyba. Więc opowiem wam może o Kacie ze Szczecina, a właściwie pani Katowej. Zapomniałem, jak miała na imię. Nie pamiętam, czy to była Kasia, czy Basia. Powiedzmy, że Kasia, ona ma, ona miała później pseudo Krwawa Katarzyna, chyba. I o co chodziło? Ogólnie taką, no ona była biedną dziewką, więc dorabiała jako ladacz, ladacznica, tak ją skazał sąd, no ale bardzo się spodobała Katowi, a więc Kat powiedział, nie no, ja, ja jej nie robię, dajcie mi szansę, ja ją wyedukuję i tak dalej. Ona została jego żoną. E, tak, i on ją nauczył, on ją poduczył zawodu, e, jak być katem i tak dalej. Nauczył ją wszystkiego w ogóle, no bo, bo nie miał po prostu z kim o tym <laughs> gadać, że tak powiem. E, tak, i ona się nauczyła tego zawodu, jej, kiedy jej mąż umarł i potrzebny był nowy kat, ona się zgłosiła. No wiadomo, miała już e, wsparcie, miała już ten e, rekomendację od męża, że tak powiem, no bo najlepszy kat w Szczecinie, uczyła się jego jedyny, jego jedyny uczeń, no to zobaczymy. No i rzeczywiście była dobrym katem, aczkolwiek była strasznie wkurzająca według tych, według legendy. Zabijała niemiłosiernie, bardzo się przy tym, bardzo lubiła zabijać, bardzo lubiła swoją pracę. Ludzie zaczęli aż się tego bać i w końcu przyszła kryska na matyskę, że tak powiem, i ona też, ją też, ona też w końcu umarła, została skazana. Tylko nie pamiętam, chyba albo star, nie pamiętam, czy znowu ją e, o cudzołóstwo, czy znowu ją na cudzołóstwo skazali, czy on na, ze starego wyroku skorzystali. No w każdym razie zawisła, ale zyskała przydomek Krwawa Katarzyna. Tak, a jeszcze tak propos katów i Szczecina. Jest jeszcze jedna historia, z tym, że ona nie dotyczy się dokładnie kata, tylko błazna królewskiego, znaczy no królewskiego, książęcego. Na dworze króla Szcz- księcia pomorskiego, który miał dwór w Szczecinie, nie pamiętam tylko, który to był już, Bogusław któryś, był taki błazen, zapomniałem jak on się nazywał, <laughs> jak już mówiłem, no kurczę, już nie mam tych notatek w ogóle, bo kiedyś robiłem notatki o tym, który, no, który wkurzał tam ludzi, bo on, on do, był dobrym błaznem, z tym, że on lubił sobie ze wszystkich robić jaja, w naj, najmniej sprzyjających nawet momentach on potrafił śmiać się ze wszystkiego. I pewnego razu, kiedy e, król, no wiadomo, miał gorączkę, była strasz-, niedawno była straszna ulewa, gdzieś tam jechali, do Szczecina chyba wracali. No i król narzekał, że mu gorąco, że ma gorączkę, to co błazen? Otworzył drzwiczki i wy, z buta wykopał go z karety czy czegoś i do jeziorka i powiedział, że niech król się os-, niech trochę ochłonie, czy tam chciał się ostudzić, niech się ostudzi. No i to już dworzanom się już za bardzo nie podobało, przegiął pałę, postanowili, że tak zrobił i postanowili się na nim zemścić. No ale wiadomo, nie, nie zabija się dobrego błazna, więc będziemy walczyć z nim własną bronią. Tak pomyśleli i postanowili go tak, i postanowili coś takiego. Przyszło do niego e, dwóch strażników, którzy powiedzieli, że w imieniu króla jest skazany na śmierć e, za no tam coś przegięcie, no po prostu przeginał. Wiadomo, tam wszyscy zebrani, no stryczek, normalnie, wiadomo, tam na pałacu, tym, na tym pałacu, trybuna, stryczek i tak dalej. Normalnie kat, wielki topór w łapie trzyma, już tam ma go walnąć. On tam le, na tym stołku głowę położył, osrany cały. I jak miał go uderzyć, już jak kat, wiadomo, bierze zamach, ten tam patrzy, ten bierze zamach, zamyka oczy, kat odkłada topór i nie pamiętam teraz, albo wziął pęto kiełbasy, albo bochenek chleba i walnął go nim prosto w kark. I wszyscy zaczęli się tak śmiać, że nie zauważyli, że w międzyczasie błazen był tak przestraszony, że dostał zawału i, z, i zmarł. I jak, jak się o tym dowiedzieli, to jeszcze większą mieli bekę z tego, że taki zgrywus nie przeżył e, najśmieszniejszego z dowcipów. E, tak, to było bardzo fajne. Nie. No dobra, w każdym razie myślę, że w tym vlogu to by było na tyle. Takim vlogu, no ciężko to vlogiem nazwać. Jest jeszcze rzeczy sporo, które mógłbym wam powiedzieć o karach w średniowieczu, ale musiałbym doczytać, bo już sporo nie pamiętam dawno.
się takimi rzeczami nie, zainteres- nie interesowałem. Jeżeli wam się spodobało to, o czym gadam, to napiszcie o tym, a ja postaram się, jak tylko zrobi się cieplej, bo teraz to mam katar straszny przez te mrozy, e, wynajmę sobie klucz od na przykład e, katedry, czy tam kościoła mareckiego, jak to woli, i tam w tych pięknych gotyckich murach opowiem wam nieco o historii. Tak więc to by było na tyle jak na razie, aczkolwiek odcinek jeszcze trwa, zobaczcie go do końca. Tak więc zapraszam do kończenia i innych odcinków z moich serii także. Cześć!